Witajcie w kolejnym odcinku Anime Casters, w którym odpowiemy sobie na odwieczne pytanie wszystkich fanów anime. Czy Dororo to japoński Wiedźmin?
Co? A więc tak chcesz zacząć ten materiał? Więc z tej strony mówi ShirØ
I Mativane.
i porozmawiamy o Dororo.
E, tak, e, myślę, że postaramy się, tak jak zawsze mówimy, e, odcinek utrzymać krótki. Wy już wiecie, jak bardzo się to nie udało.
Udało się na pewno. Na pewno jest około dwudziestu minut. Ja porozmawiam głównie o odczuciach. Mateusz będzie dzisiaj profesjonalistą i porozmawia o takich ważnych, profesjonalnych rzeczach, o których ja nie mam żadnego pojęcia.
No właśnie, zacznijmy może od rysu historycznego, bo mi się wydaje, że w przypadku tego anime jest on dość e, potrzebny, e, gdyż nie jest to anime na podstawie jakiejś e, niedawno wydanej mangi albo e, oryginalny pomysł studia, e, tylko seria sięga tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, czyli pięćdziesiąt dwa lata temu.
O nie. Tak, bo nowa adaptacja to jest jakby już druga adaptacja z kolei, z tego co się nie mylę, tak?
Tak, tak, ale e, po kolei. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku e, mangę tą e, na, e, napisał Osamu Tezuka, czyli e, no, myślę, że można zaryzykować najbardziej znany i popularny mangaka na świecie.
A nie historia. Osamu Tezuka. On to jest autor z tego, który... Tak, naprawdę?
Wydaje mi się, że no, myślę, że jeszcze autor Dragon Balla mógłby się bić o tym, ale no dlatego, że jesteśmy w nowoczesnych mangach, ale
A ja, się, ja teraz słyszę o nim... Ja słyszę na przykład o nim teraz pierwszy raz, nie? Ale chciałbym jeszcze wspomnieć e, minutą ciszy, może taką niedosłowną, że to jest autor, który już chyba jest e, martwy, z tego co się nie mylę, nie?
hmm.
Tak?
Nie wiem, nie robiłem tak daleko research, ale no tak, no raczej tak.
No, to jest chyba autor, który już jest e, naprawdę wiekowy, bo manga Dororo w którym roku zaczęła być pisana?
W sześćdziesiątym siódmym.
sześćdziesiąty siódmy rok, no to prawdopodobnie on już jest...
Tak, tak. Jeszcze możesz to upewnić, żeby, upewnić się, żeby nie było e, no Tezuka.
E... Dobrze, jak on się tam nazywał? Tezuka
No wystarczy.
i Osamu Tezuka na Wikipedii. Tak, jest data i miejsce śmierci. E, krótko żył, bo osiemdziesiąty dziewiąty rok umarł.
Dobrze. E, I jeszcze może skoro nie mówimy, to jeżeli ktoś z was, e, tak jak my, nie ma o nim bardzo dużej wiedzy, którą powinien mieć jako fan mangi i anime, no to to jest człowiek, który na przykład ma muzeum tylko o sobie, jakby tylko o jego mangach jest osobne muzeum.
Powinienem? Wow, to jakie on tytuły napisał poza Dororo?
E, koleś w ogóle, no na przykład Astro Boya, chyba to jest jego najpopularniejszy tytuł, ale napisał e, jakby objętościowo to, co napisał, e, równa się mniej więcej pojemności One Piece'a e, całego, tylko że oczywiście on napisał wiele małych serii.
Tak?
Ale jakby to wszystko złożyć, no to by taki, no nie cały One Piece wyszedł.
O, właśnie z tego co widzę z artykułu na Wikipedii, z racji swoich osiągnięć nazywany jest bogiem mangi. Więc wow.
Tak, albo ojcem mangi, bogiem mangi.
<laughs> Porównywalny z Waltem Disneyem, to ja nawet nie wiedziałem, że on jest taki popularny.
E, e, no, dostał nagrodę Eisnera e, za Dororo właśnie, znaczy dostał wiele takich nagród, ale właśnie za Dororo też dostał, to jest e, jedna z najpopularniejszych nagród komiksowych, zwykle zgarnianych przez zachodnie wytwórnię, ale jemu też się poudawało.
Mhm.
No ale dobra, wystarczy może o...
Historii.
Znaczy nie, o nim tylko.
Kurczę, prawie się udało.
Bo potem była pierwsza adaptacja anime i ona wyszła dwa lata po rozpoczęciu mangi, czyli wtedy było świeże...
<laughs> Czy szybko dostał tą mangę?
Tak, świe- anime, tak, świeża, świeża manga w miarę, no i zrobili anime.
Znaczy adaptację, przepraszam.
No i później przez około czterdzieści lat nie działo się nic. W dwa tysiące czwartym roku wyszła gra na PlayStation dwa, to jest ciekawostka, istnieje gra Dororo, nazywa się Blood Will Tell, czyli krew powie. No i taka gra, widzieliśmy kawałek gameplaya, no i wygląda dokładnie jak gra na PlayStation dwa, czyli chętnie byśmy zagrali, <laughs> ale w ogóle wygląda bardzo podobnie do anime, jest...
Ja, ja pokażę obrazek, czekaj, może tutaj. Czekaj.
Dobrze, to pokażę obraz.
E, otwórz grafikę. Mów, mów dalej, mów dalej. Zaraz, zaraz obrazek się pojawi.
W każdym razie razie Hyakkimaru wygląda bardzo podobnie do nowej adaptacji. No i fajnie można biegać i zamiast rąk ma się miecze i się zabija rzeczy dookoła. Ale dobra, przejdźmy może wreszcie do dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy ta e, półmartwa marka e, zostaje wskrzeszona e, nowym, nowym właśnie anime.
Tak wygląda gra.
E, no i e, co o nim sądzisz, ShirØ?
E, no jest bardzo zabawna.
Co?
<laughs> Nie, no żartuję.
<laughs>
Mamy, mamy na początku takie backstory, nie? Pokazujemy takie jakby... Zaczynamy jakby anime od takiego wstępu retrosowego, że tak to powiem. I pokazują...
W takim starym stylu właśnie, że kiedy e, bohater się rodził.
Tak, tak. Mhm, kiedy bohater się rodził, dobrze powiedziane. E, i, I mamy pokazany jakiś tam ląd w Japonii, jakąś prefekturę, tak? Dobrze mówię?
Mhm.
E, która, no, jest bardzo e, na, na skraju kryzysu. Że do, do, docierają tam jakieś klęski żywiołowe, że ziemia nie jest płodna, e, no, ludzie muszą żuć korzenie drzew, żeby przeżyć, nie? Żeby nie umrzeć z głodu. No i źle się dzieje. No i władca tutejszych ziem e, postanawia coś z tym zrobić i jakby sprzedaje swojego jedynego syna, którego w tamtym momencie się rodzi, demonom. No i jakby to jest taki mały począteczek. No i ten syn się okazuje, przez to, że on oddał go demonom, rodzi się jakby już teoretycznie prawie, że martwy. Nie ma kończyn, nie ma skóry, nic nie widzi, nic nie słyszy, yy, nic nie czuje, zupełnie nic. To jest taki wstęp. I co się dzieje dalej?
E, no dalej cała seria ma charakter e, odcin- e, epizodyczny, jakby odcinki są luźno powiązane ze sobą. Jest jakaś generalna, głównie jakby fabułą jest to, że Dororo, kiedy dorósł, e, brakuje mu wielu części ciała i wielu zmysłów, właściwie to praktycznie wszystkich, poza jakimś tam korpusem i szkieletem i coś takiego, mięśniami. No i on pokonując demony odzyskuje części ciała. E, no i właściwie tak jak się domyślacie, no po prostu w każdym odcinku pokonuje, bo prawie każdym pokonuje jakiegoś demona, odzyskuje jakąś kolejną część ciała albo kolejny zmysł. Znaczy, no zmysły też są jakby związane z częściami ciała, czy jak na przykład, nie wiem, odzyskuje nos, no to wraca mu zmysł węchu i tak dalej. Czyli początkowo nie umie mówić, nie widzi, nie słyszy, nie czuje, a z biegiem historii jakby coraz bardziej przypomina normalnego człowieka. No i podczas jego podróży towarzyszy mu oczywiście tytułowy Dororo, który jest...
Tak, bo główny bohater w ogóle nazywa się Hyakkimaru, to nie jest Dororo. Czyli obrazek, który teraz widzicie na ekranie, to nie jest Dororo, on się nazywa Hyakkimaru.
Tak. A Dororo jest e, małym dzieckiem, e, które podróżuje z Hyakkimaru e, i on jakby jest, jakby jego oczami widzimy ten świat, czyli Hyakkimaru jest tą osobą, która na przykład walczy i ma jakieś, skrywa jakieś tajemnice, robi jakieś niesamowite rzeczy, a my oczami Dororo jakby, tak jak Dororo jesteśmy jakby zwykłymi widzami i obserwujemy jego poczynania.
Tak. E, e, wspomniałeś o tym, że on walczy z tymi demonami, nie?
Tak, tak.
Tak. No i chodzi, i, i że odzyskuje wtedy w ten sposób fragmenty swojego ciała i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak.
E, no i e, ostatnio rozmawialiśmy z Mateuszem i za- zauważył pewne podobieństwo do naszego e, rodzimego Wiedźmina.
Tak, no właściwie to jest ta sama historia. Jakim cudem w ogóle Sapkowski przyszedł z prawami autorskimi? Nie, to tak, tak naprawdę to nie jest ta sama historia, ale jest bardzo podobna.
<laughs>
Okej, okay, ich jest dwóch, a nie jeden, ale oni... Dororo jest taką płotką, dobra? Jest taką płotką. <laughs>
Okej, Dororo to płotka, okej.
Pokazuje mu, które, pokazuje ślepemu Hyakkimaru, w którą stronę trzeba iść. No, no, taki <laughs> przewodnik. E, a Hyakkimaru, tak jak Geralt, podróżuje sobie od e, wioski do wioski e, i walczy z różnymi potworami, gulami i tak dalej. I jakby Dororo bardzo kładzie nacisk na kulturę miejsca, z którego się wywodzi, czyli kulturę japońską. Jakby demony, z którymi walczy, czy tam potwory, często są jakby archetypami japońskimi, czyli na przykład jakiś przeklęty miecz, na przykład jakiś ta osoba, która jakby zmienia się w pająka i zjada ludzi. Tam w ogóle jakby są różne nawiązania takie klimatyczne, japońskie rzeczy, które też możecie kojarzyć na przykład z innych anime.
Do Japonii, no. No te de- demony są ogółem bardzo, bardzo japońskie, nie?
Tak, tak. W ogóle ten motyw tam sprzedanie dziecka, żeby demonu tam dały jakieś tam bogactwa i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Wiedźmin no, robi to samo z mitami słowiańskimi, czyli też walczy się z różnymi stworami związanymi z tym regionem jakby świata i z tymi wierzeniami. Klimat serii jest i tu, i tu bardzo, no bardzo jakby widać klimat taki.
Tak, klimacik jest bardzo podobny, nie? Dororo, Dororo, przepraszam, Hyakkimaru walczy sobie tem, z japońskimi demonami, a na przykład e, Wiedźmin walczy tam z ludowymi wierzeniami jakichś innych e, słowiańskich potworów, takimi jak, nie wiem, e, Leszy, bardzo popularny, jakaś Baba Jaga i takie tam różne ty- tego typu stwory.
Tak, ale poza też takimi podobieństwami jakby fabularnymi, jakby sposób prowadzenia serii jest dosyć podobny, bo już pomijając fakt, że jakby są takie epizodyczne przygody, w których bohater trafia do jakiejś wioski, poznaje jakiś problem. To jakby, no są bardzo podobne vibe, że na przykład tu i tu może się okazać, jakby to jest sytuacja, w której potwór okazuje się tak naprawdę dobry, tylko niezrozumiały, bo jest na przykład, nie wiem, obrzydliwy.
Myślę, że dobry to jest za, do, za, za duże słowo.
No dobra, ale na przykład nie taki bezmyślny i potworny, pasuje i tu, i tu. Jakby wyobrażam sobie odcinek Dororo, w którym potwór, którego wszyscy gonią, okazuje się tak naprawdę niezrozumiałym istotą i taki sam jakby rozdział w Wiedźminie, nie?
Wątek w Wiedźminie, tak, bo y, musimy wziąć pod... Tu jest może troszeczkę, troszeczkę to się różni, bo Wiedźmin y, z oryginału jest jakby osobą neutralną, nie? A Hyakkimaru jest osobą, która od początku jakby y, nie ma dostępu do nerwów wzroku, czyli on nie widzi tych wszystkich stworów, ale ma jakby taką umiejętność widzenia aury. I widzi aurę ludzi, widzi aurę potworów, takie kocie, powiedzmy, że kocie oczy, nie?
Takie kocie oczy. <laughs>
Widzi aurę stworów i widzi e, aurę ludzi, nie? I widzi na przykład, że te potwory, demony mają taką czerwoną, krwistą aurę, e, co sprawia, że on chce te potwory zabijać, bo wie, że one są złe, że one są w stanie wyrządzić krzywdę, nie? Wiedźmin nie ma takiej umiejętności, choć teoretycznie w grach jak kliknie tryb detektywa, to te stwory się na czerwono świecą, nie? No ale oryginalnie sagowo, <laughs> ale oryginalnie sagowo e, ta zdolność no nie istnieje, nie?
Dokładnie tak samo. <laughs>
Jest to stworzona zdolność na potrzeby gry. No i chciałem e, wspomnieć, e, że Wiedźmin jest neutralny e, i powiedzmy, że Wiedźmin spotyka wilkołaka, który e, przez swoją historię stał się jakby zły, czy coś takiego zaklęty i tak dalej, to Wiedźmin nie zabija go od razu, tylko szuka rozwiązania, e, żeby takiej istocie pomóc według was, własnej decyzji, nie? Ale nie, niekoniecznie, e, niekoniecznie to zawsze musi się udać, bo ten wilkołak może być zły, ale również okazać się, że ten wilkołak na przykład jest dobry, tylko coś tam się stało, przez co, nie wiem, zabił jakiegoś wieśniaka, który go obrzucał kamieniami, albo zabił mu żonę, czy cokolwiek, whatever. A Dororo e, nie ma takich predyspozycji, że patrzy, czy ktoś jest zły, czy dobry, tylko widzi czerwony kolor aury, to od razu go atakuje. I do, w momencie, kiedy dusza tej osoby, e, powiedzmy, że zachowaniami, na przykład ten demon byłby zły i nagle zrobi coś dobrego, to jego ten krwisty, czerwony kolor aury się zmieni, no i Dororo w takim wypadku bez słowa przestanie go atakować, po prostu jakby... Dororo jest takim berserkerem, przepraszam, ja cały czas mówię Dororo, ale chodzi mi o Hyakkimaru, jest takim berserkerem, który jak widzi kolor czerwony, takim bykiem, o! Który widzi czerwoną płachtę, to lgnie na te potwory, które chce od razu zniszczyć, nie? To jest jego jakby jedyny cel, atakować tą czerwoną aurę. Ponieważ wie, że ona wyrządza krzywdę.
Tak. A jeszcze jeśli chodzi o podobieństwa między Dororo a Wiedźminem, to jeszcze jeden jest dla mnie taki bardzo wyraźny, czyli jakby dojrzałość serii, ale też jakby niestronienie od krwawych rozwiązań. Jakby śmierci bohaterów, których zdążyliśmy polubić, zdarzają się i tu, i tu. Jakieś, no w ogóle to, że walki są krwawe, realistyczne, ludzie mogą, nie wiem, tracić kończyny i tak dalej, jakby to nie jest walka z potworami, w której Co? A, okej. Okay. <laughs> Walka z potworami, gdzie wszystko dobrze się kończy, to były takie Pokemony, że tam się trochę pobiją patykami, stracą przytomność, tylko nie, jakby tutaj i ludzie, i stwory dostają obrażenia. Są też jakieś motywy przeznaczone no już wyraźnie dla pełnoletniego widza, na przykład jakieś motywy związane z prostytucją. Wydaje mi się, że takie klimaty właśnie brudne, ulica, pasuje do obu, obu historii.
No, ogółem odcinanie kończyn, jakieś zabójstwa. No, ogółem są obie krwawe serie, nie? No, są to raczej em, twory przeznaczone dla dorosłych odbiorców.
Mhm. No dobra, a y, pomijając już y, alegorię do Wiedźmina, to generalnie jako seria rozumiem, że Dororo dwa tysiące dziewiętnaście ci się podoba.
Tak, ogółem mi się podoba. No jest taka odskocznia, nie? Bo w tym sezonie mamy raczej takie jakieś wesołe serie, jakieś komedie, jakieś coś takiego, a Dororo to jest raczej...
No.
Yy...
Na przykład The Promised Neverland. <laughs>
Ale Dororo jest jakby jakąś yy, troszeczkę odskocznią, bo The Promised Neverland jednak ma yy, niższą kategorię wiekową niż Dororo. Yy, no i Dororo jest yy, bardzo fajnym tytułem, myślę, że dla dojrzalszych widzów, więc z głębi serca polecam.
No tak. No i też bardzo jest jakby przysiągnięty...
I ma ładny opening, <laughs> który leci w tle, ale go, go zagłuszamy.
Przysiąg... Tak, ma bardzo fajny opening. E, no i w ogóle podoba mi się ten szary filtr w Dororo.
Tak, bo...
Generalnie nie jestem jakimś wielkim fanem e, szarych filtrów, bo zwykle to wtedy wygląda smutno i e, depresyjnie, albo co gorsza wygląda jak, jakby był Batman v Superman.
Mhm.
E, ale tutaj jakby to bardzo pasuje i też często na przykład jakieś konkretne elementy mają e, jaskrawy kolor, na przykład, nie wiem, ogień albo krew, e, albo kwiaty. E, I to bardzo wyraźnie jakby...
Ja ogółem bardzo lubię efekt stylistyczny, przepraszam, że się wcinam, efekt stylistyczny, gdzie na przykład mamy coś, co jest biało-czarne, Sin City Quentina Tarantino takie było, że film był cały w bieli i czerni i jedyny kolor, który jeszcze się pokazywał, to był czerwony i bardzo lubię ten efekt stylistyczny, bo jest taki jakby jaskrawy, nie?
Mhm.
Taki kolor jaskrawej czerwieni, która pokazuje krew i tak dalej.
Mhm.
W Dororo jest to troszeczkę, w Dororo jednak są kolory, kolory, jest to, jak Mateusz mówi, takie przyszarzone, ale czerwony kolor zostaje cały czas jaskrawy.
Czasami też nakłada się brązowy filtr, nie tylko szary, ale generalnie jakby wszystko wygląda jak, jakby troszeczkę jakby postarzane. Jakby, no to jest nawiązanie do tego, że po prostu Dororo jest starą mangą, starą i w ogóle opowiada też jakby o takich bardzo tradycyjnych jakby opowieść, jakby jest samurajowie, jakby to jest, odwołuje się do historii Japonii bardzo mocno, więc też pasuje jakby taki trochę bardziej historyczny filtr nałożony.
Mhm. Mhm, mhm.
Muzyka jest bardzo fajna. Jeżeli chodzi o postacie, to zazwyczaj główny jakby, no właśnie, bo zazwyczaj główny bohater Ma być w podobnym wieku co grupa odbiorców, dlatego że wtedy grupa odbiorców łatwo się jakby wciela w głównego bohatera, łatwo jakby się z nimi o, utożsamia. A tutaj Dororo jest dzieckiem. Hyakkimaru co prawda jest trochę starszy, ale Hyakkimaru tak naprawdę dopiero późno w serii uczy się wypowiadać chociaż pojedyncze słowa, więc jakby trudno się w ogóle utożsamiać z Hyakkimaru. No i z Dororo wydawałoby się, że jest, właśnie, że jest dzieckiem, że on będzie irytujący, że to ma być niby taka poważna seria, gdzie...
Też mi się ciężko utożsamiać według mnie. Jest trochę irytujący.
A właśnie bardzo mało jest moim zdaniem, dlatego, że jest bardzo ogarnięty.
No ale...
I jakby nie robi jakichś głupotek, nie wpada w jakieś pułapki.
No to też prawda.
Jakby Dororo nie jest postacią, która co chwilę wpada w pułapki, Hyakkimaru musi go ratować albo coś takiego. Tylko bardzo często to Dororo musi jakby, jakby jest bardzo sprytny i on musi jakby coś rozwikłać, coś rozwiązać. On jakby w ogóle jest bardzo zaradny i mimo młodego wieku właściwie nie czuć tego, że on jest jakimś dziecinnym bohaterem. Jasne, zdarza mu się na przykład, nie wiem, dużo śmiać albo zrobić coś głupiego, albo powiedzieć coś takiego raczej dziecinnego, ale
Ale widać, że był zahartowany przez wojnę.
tak, jakby widać to, że on jakby radzi sobie w życiu, on jakby nie jest naiwny, nie jest idiotą i przez to, mimo że jest młody, to starszemu odbiorcy i tak łatwo się, nawet jeżeli nie z nim utożsamić, to chociaż sobie zrozumieć jakby jego motywację.
Zgadzam się. Czy chcemy coś jeszcze powiedzieć? Czy tylko taką opinię ogólną robimy?
E, myślę,
Bo zobacz, jest siedemnaście minut, nawet nam się uda wyrobić w dwudziestu.
e, myślę, że wystarczy tyle, co powiedzieliśmy. Jedyne, co jeszcze możemy dodać, a przynajmniej z mojej strony, to jeżeli ktoś z Was nie ogląda Dororo, no to zachęcamy. Seria miała mieć dwanaście odcinków, ale została na tyle dobrze przyjęta, że została przedłużona do dwudziestu czterech, które będą jakby bez żadnej przerwy, więc czeka nas jeszcze no, z cztery miesiące emisji.
Mhm. Choć powiem Ci, że to jest ciekawe, bo ostatni odcinek Dororo, który teraz, którego nie oglądałeś, to jest taki trochę no spoilers, to już widać, że e, Hyakkimaru, czyli główny bohater, jest już w tych okolicach, e, gdzie, gdzie, gdzie żyje jego ojciec, czyli Daigo, nie? I ten Tohoumaru. Że widać, że Dororo już się zbliża do tego miejsca, e, więc troszeczkę się obawiam, że te dwanaście odcinków, o które zostanie przedłużony, to będzie jakaś osobna historia, która nie jest e, głównie stworzona przez oryginalnego autora i może to stracić na jakości.
Nie no, oryginalna manga była dużo dłuższa, jakby materiału jest dużo jeszcze.
Czyli możliwe, czyli w...
Może na przykład się spotkają, będzie jakiś wątek, ale jakby spo, pie, pierwsze spotkanie Dororo z rodziną jakby nie, Boże, Hyakkimaru z y, rodziną nie musi oznaczać końca serii.
Mhm. Albo przemieszają wątki.
Jakby mogą się rozstać, będzie jakaś, będzie jakaś walka na przykład i y, obie strony, nie wiem, y, będą ranne.
Tak właściwie nie wiemy, co Dororo oczekuje od ojca, nie? Wiemy, że ten ojciec teoretycznie, mamy takie przypuszczenie, nie? Możemy mieć takie przypuszczenie, że ten ojciec chce go zabić, no ale nie wiemy właściwie, czy on na pewno chce go zabić.
No tak.
Tak samo Dororo. No on pokonuje te demony, ale nie wiadomo, co on właściwie oczekuje od swojego ojca, od swojej rodziny.
Ale wydaje mi się, że dojdzie do wa- woj- Ale wydaje mi się, że dojdzie do walki jednak Hyakkimaru z jego bratem, prędzej czy później.
Z bratem? Powiem ci, że po ostatnim odcinku jestem tak dziwnie, sceptycznie do tego nastawiony.
Tak?
No.
No to może jak go obejrzę, to też tak będę uważał.
Choć No, może dojść do czegoś takiego, ale i Dororo, i ten jego brat, czyli Tahomaru, są według mnie bardzo fajnymi postaciami. Yy, bardzo mi się podobają. Yy, Dororo jest taki bardziej, jak, przepraszam, cały czas mówię Dororo. Hyakkimaru jest taki bardziej skryty w sobie, a ten Tahomaru jest taki bardziej odważny, próbuje jakby pomóc swoim mieszkańcom i, i, i też coś tam próbuje za pomocą swojej władzy zdziałać, nie? Oboje według mnie są dobrymi bohaterami, tylko ich ojciec jest jakby taką złą personą w tym świecie.
Znaczy, od razu złom, no. Tylko dlatego, że sprzedajesz swojego syna dla dobra swojego państwa diabłu? Czy coś nie oznacza, że od razu, że jesteś zły?
No nie jest... No... Chciałbym powiedzieć, że nie jest to społecznie akceptowalne. <laughs>
<laughs>
No dobra, więc polecamy Dororo. Mówił dla was ShirØ.
Tak. I Matiwane.
I dajcie znać w komentarzach Dororo, czy oglądacie.
Jak wam się podobało? Yy, tak. To oglądacie.
I czy was zachęciliśmy.
O, a może jesteście właśnie zainteresowani?
dziewiętnaście trzydzieści dziewięć. To czekaj, jeszcze dwadzieścia sekund musimy o czymś pomówić.
No daj spokój, przestań, no zakończ to.
No musi być dwadzieścia minut materiału!
Właśnie będzie krócej niż dwadzieścia.
No dobra, to dziewiętnaście pięćdziesiąt dziewięć, to jeszcze dziewięć sekund.
Jakie sztuczne przedłużanie.
Więc mówił dla was ShirØ, na razie.
Subujcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie, polecajcie znajomym.
Łapki w górę, dzwoneczki, inne bajery. Gdzie jest myszka? A! Żegnajcie.
Cześć.